Witam serdecznie, kochani, spod znaku wagi w tym czytaniu kart tarota na czerwiec, na nadchodzący miesiąc. Zobaczmy najpierw, co się będzie działo w tych kwestiach materialnych, tych kwestiach związanych z finansami, pracą, tymi naszymi obowiązkami. Co jest w kwestiach naszych planów, przedsięwzięć. Mamy arcykapłana, ale dużo buław fajnych, więc te plany, przedsięwzięcia wydają się całkiem subcio i wagi, kwestie zdrowia, samopoczucia. Później przejdziemy do spraw związanych z bardziej osobistymi kwestiami, rodzina, ale także miłość. Będzie też coś dla singli, więc nie martwcie się, pamiętam o was single. Nie zapomnijcie, nie tylko single, zostawić lajka, zasubskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. W opisie filmiku można to zrobić, można także tam znaleźć kontakt do mnie, jeżeli chcecie się umówić na przykład na prywatne czytanie. Ale patrzymy, co się dzieje. No i kwestie materialne naprawdę wagi no, będą się nam układały super. Mówię nam, bo ja wagą także jestem, żeby nie było. Po pierwsze, okoliczności bardzo będą nam sprzyjały po prostu, więc no, nie będzie jakichś przeszkód, nie będzie jakichś, wiecie, konieczności załatwiania jakichś takich kwestii, których nie lubimy specjalnie. Niektóre rzeczy mogą się same powyjaśniać. W pracy może, wiecie, już część ludzi pojedzie na jakieś urlopy i będzie mniej rzeczy do zrobienia, chociaż czerwiec jeszcze chyba trochę należy do tych takich bardziej aktywnych miesięcy, mam wrażenie, ale no, w tym wypadku na pewno na tą przychylność okoliczności możemy liczyć. I mamy też tutaj kartę dziesiątki pucharów. Dziesiątka pucharów jest to jedna z najbardziej pozytywnych kart w całej talii i ona mówi, że tutaj dzieje się coś dobrego, coś, z czego jesteśmy bardzo szczęśliwi, jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, jak się sytuacja poukładała, więc albo może to się tyczyć jakiegoś celu, jaki mamy, na przykład w pracy, może szukamy pracy, może chcemy coś konkretnego zmienić. Tu by do tego nawiązywała ta ósemka buław, która mówi, że pewne rzeczy ruszą, tak, ruszą z miejsca, albo jakaś jedna konkretna rzecz, która może niekoniecznie nam wychodziła ostatnio i teraz jest już trochę lepiej, tak, sprawa zaczyna nabierać tempa. W innym wypadku ósemka buław po prostu wskazywała na to, że lekko nam pewne rzeczy przychodzą, tak, że ta praca, którą wykonujemy, na przykład idziemy do niej i patrzymy, mija 15 minut, a tak naprawdę minęło już prawie 8 i już zaraz idziemy do domu. Czasami tak jest, że pewne rzeczy idą szybko, sprawnie, bez jakichś przeszkód i tak dalej.
To dodatkowo tak współgra z tymi okolicznościami pozytywnymi, ale dziesiątka pucharów może po prostu mówić o jakimś momencie szczęścia, tak? Z tego, że zadowolenia, z tego, że coś nam dobrze wyszło. Jeżeli chodzi tu o kwestie finansowe, to może być jakiś super zakup, to może być, może jakieś uda Wam się coś konkretnego sprzedać, na co liczycie, tak? Moi drodzy, może jak działacie na własny rachunek, czy w sensie tak, że ile wypracujecie, ile tam się uda Wam czegoś sprzedać, to taki jest zarobek. To dziesiątka pucharów bardzo często oznacza taki bardzo obfity miesiąc, nie? Taki bogaty miesiąc, gdzie uda się zarobić więcej po prostu. Więc tego jak najbardziej nam życzę. I teraz tak, jeżeli chodzi o kwestię planów, przedsięwzięć, moi drodzy, no jest tu pewna rzecz, która pojawi się troszkę znienacka, tak? Pojawi się troszkę znienacka. Trzeba będzie w miarę szybko na to reagować, jeżeli chcemy w tym wziąć udział, ale wydaje się, że powinniśmy w tym wziąć udział. Karta arcykapłanki Wagi właśnie mówi o tym, że przez pewien czas nie będziemy o tym wiedzieli, tak? Może inne osoby w koło będą o tym wiedziały, że jest jakieś wydarzenie, że coś się dzieje, a nam to może jakoś umknęło. Nie wydaje się, żeby to była jakaś wielka tajemnica, żeby ktoś coś skrywał. Ewentualnie, no nie wiem, może jeżeli ktoś planuje jakiś, nie wiem, ślub wziąć albo coś takiego i też niespecjalnie ta informacja do Was jakoś trafiła, tak? Może niespecjalnie też się obnosili ci ludzie z tą informacją i teraz do Was się zwracają, czy chcielibyście wziąć udział w weselu, tak? Po prostu przyjść na wesele, czy przyjść na ślub. I moi drodzy, no to jest wtedy taka nowa koncepcja, taka, no właśnie, nowa koncepcja, nowy pomysł na jakieś przeżycie, na jakieś przedsięwzięcie, które się pojawi dopiero właśnie pojawi się w czerwcu i teraz tak naprawdę trudno wagi to przewidzieć dokładnie, co to by było. Prawdopodobnie też właśnie to jest taka no, propozycja, szansa, okazja, a nie coś, nad czym wymyślicie, nie? Więc tu też ta arcykapłanka na to wskazuje. No fajnie, wiecie, pojawiają się nowe koncepcje, możemy z nich skorzystać lub nie, bo nigdy tak nie jest, że przecież, no okej, może czasami jest tak, że ktoś nam coś narzuci prawie, że musimy w tym brać udział, ale no, w tej części czytania wagi raczej mówimy o sprawach, które chcemy robić, które nas interesują, z którymi chcemy, wiecie, w których chcemy brać udział, więc raczej nie obawiałbym się tutaj jakiegoś jakiejś koncepcji, która po prostu nie możemy się z niej wymigać jakoś w ostateczności, nie? Jeżeli akurat nam nie pasuje. Tak czy inaczej, poza tą jedną rzeczą w czerwcu, moje drogie wagi, będą te wszystkie nasze już zaplanowane faktycznie rzeczy. Jeżeli macie jakiś urlop przygotowany, jeżeli macie jakiś wyjazd gdzieś planujecie, no to ta czwórka buław bardzo mocno oznacza, że wszystko będzie nie tylko ok, minie fajnie, tak, i się uda, ale minie naprawdę fajnie, tak? Więc to będzie naprawdę przyjemny czas, szczególnie jeżeli są tutaj jacyś ludzie jeszcze zaangażowani, czyli może jest to jakaś impreza, jakieś wydarzenie społeczne, tak? Może właśnie, nie wiem, nawet to wesele ewentualnie. Więc tu naprawdę, naprawdę dużo takiego poczucia zadowolenia, tak, z tego, jak sprawy się poukładały. W kwestiach zdrowotnych wagi mamy tak. Mamy kartę cesarzowej i karta cesarzowej, no muszę o tym powiedzieć, jeżeli mamy tu panie wagi, to jest to taka sugestia, żeby ewentualnie zająć się tą właśnie kobiecą stroną zdrowotności swoją. Zobaczcie, czy nie macie jakiegoś, powoli nie przychodzi jakiś termin na ewentualnie jakieś badanie okresowe czy coś takiego. Ja tylko tyle powiem, bo w kartach to faktycznie cesarzowa o tym mówi, ale ja <laughs> nie mam z tym dużej styczności, więc nie jestem w żadnym wypadku specjalistą i się zamykam już pod tym względem. To już musicie same rozważyć, co z tym zrobić. Moi drodzy, w innym wypadku karta cesarzowej mówi o tym, że zdrowie nam się poprawia. Ogólnie, że idziemy stosunkowo powoli, znaczy powoli, ale całkiem, całkiem w dobrą stronę, tak? W dobrym kierunku się to rozwija, więc moi drodzy, jest ogólnie dobrze. Tak samo ten giermek denarów podkreśla to, że będą okresy takie, no okej, może nie codziennie, ale będą okresy, kiedy będziemy mieli wręcz dużo takiego zapału, dużo takiej świeżości i energii, ale no to najwyraźniej będzie trochę zazębiało się z okresami, kiedy tej energii będziemy mieli mniej. Takiej energii, bym powiedział, bardziej duchowej, że niespecjalnie mamy do wszystkiego się palimy, wiecie, zapalamy od razu, żeby coś robić. Fizycznie choroby jako takiej nie widzę, tak, czy jakiegoś problemu w tej materii, ale no może być tak czasami, że będziecie może chcieli sobie pewne rzeczy odpuścić, w trakcie czerwca, niż jakoś tam je na siłę forsować. Ja to rozumiem i też ważne jest, że jeżeli tak będzie, to żeby sobie, no wiecie, nie mieć za złe, że czasami pewne rzeczy sobie odpuszczamy, nie? Bo ewidentnie potrzebujemy troszkę wyciszenia w tych dniach, które będą miały miejsce w czerwcu. Potrzebujemy trochę właśnie odpoczynku od świata może, więc też jest tutaj taka sugestia, że ewentualnie jakiś urlopik, ale taki bardziej urlopik właśnie gdzieś na uboczu byłby wskazany. Wagi. Jak obiecałem, tak zrobię. Postawię karty na kwestie osobiste. Tutaj najpierw, jeżeli chodzi o rodzinę, przyjaciół, te ważne osoby. Mamy troszkę mieczy, mamy też kartę kochanków, ale również postawimy karty na miłość i będziemy interpretować tą część czytania tak dla osób, które są w związku, jak i są singlami, więc no, będzie dla każdego. Moi drodzy, jeżeli chodzi o kwestie, no, tych bliskich osób nam, no to dobra, no trochę tutaj było powiedziane, że może się faktycznie pojawić coś, co nas troszkę zaskoczy i może nawet niespecjalnie chcemy wziąć w tym udział i trochę byśmy chcieli sobie odpuścić pewne rzeczy, bo Królowa Mieczy wskazuje na taką sytuację, w której czujemy się zobligowani, żeby wziąć w niej udział, tak? Nie wiem, teściowa to taka stereotypowa, ja nic do teściowych nie mam, żeby nie było, ale wiecie, taka stereotypowa teściowa, ja tylko chcę zakreślić sytuację, jaka to może być. Zaprasza Was na obiad. No i wiecie, że tam zawsze jest nudno, zawsze jest sztywno, zawsze, wiecie, ogólnie to byście woleli być gdzie indziej. No ale jest okazja, jest zaproszenie, ciężko się jest z tego wymigać. Królowa Mieczy mówi właśnie o tego typu sytuacjach, które no ogólnie wolelibyśmy robić trochę coś innego w międzyczasie, nie? Znaczy w tym samym czasie, nie międzyczasie. Mamy piątkę mieczy i piątkę mieczy niestety wskazuje na to, że komuś nam, dla nas ważne, ktoś dla nas ważny, będzie przechodził trochę trudniejszy czas. Dowiemy się o tym, że na przykład nasz przyjaciel, nie wiem, stracił pracę, że mu tam z dziewczyną nie wyszło, nie? Że ktoś tam ma jakieś problemy może prawne. No, ogólnie wydarza się jakaś sytuacja nieprzyjemna u kogoś i przez to, że no, tam komuś się nie udało coś, nie wyszło tak jakby chciał właśnie, coś tam też się nie poukładało odpowiednio, no my też nie jesteśmy z tego tytułu jakoś specjalnie zadowoleni, tak, nie jesteśmy szczęśliwi, no bo liczymy, że będzie dobrze zawsze, tak, zawsze kibicujemy. Tutaj niestety komuś może coś takiego się wydarzyć.
Ale moi drodzy, jeżeli chodzi o te kontakty i te rzeczy, w których chcemy wziąć udział, tak? Czyli już te faktycznie, jak mamy tutaj tą czwórkę buław, to trochę tego zapowiedź była. Te rzeczy, które chcemy wziąć udział z naszymi bliskimi, nas interesują i są fajne i na nie czekamy, to wydaje się, że będą to naprawdę intensywne, przyjemne przeżycia, takie, w których będzie się działo wiele, tak? Będą one naprawdę takie do zapamiętania wagi i będziemy też naprawdę w tym czasie zaangażowani w to, tak? Więc okej, czyli będą wydarzenia niezbyt interesujące, ale i takie, które jak już będą i będziecie brali w nich udział, to będą takie łuch, nie? Z przytupem. Moi drodzy, jeżeli chodzi o kwestie miłosne, zacznijmy od interpretacji dla osób, które są w związku i tutaj, moi drodzy, mamy kilka rzeczy. Najważniejsza dziesiątka pucharów. Tutaj też jest dziesiątka pucharów wagi, więc no, w kwestiach miłosnych z tą najważniejszą dla Was osobą, z tym partnerem, partnerką, będziecie naprawdę tutaj czuć czułość, tak? Czuć miłość, czuć wzajemne szczęście, więc to już Wam zdradzę na starcie, ale mamy też kilka takich innych rzeczy, na które karty zwracają uwagę, czyli zrobienie czegoś, na co się nastawialiście już od bardzo, bardzo dawna i udaje Wam się to razem zrobić, ewentualnie, i to wcale się nie wyklucza wzajemnie, ewentualnie jest to coś, co kiedyś, dawno temu robiliście i no wiecie, czujecie taką trochę nostalgię do tego, nie? Że fajnie by było to powtórzyć, idziecie na przykład do jakiejś znanej, starej już knajpy, w której się poznaliście, tak, w restauracji, w której zaczynaliście swoją przygodę, albo jedziecie gdzieś na takie właśnie wczasy, tak jak kiedyś wyjeżdżaliście, więc tu naprawdę taka koncepcja uda się ją zrealizować i będzie naprawdę przyjemna. Do tego jakiś wasz wspólny cel także będzie się rozwijał w dobrą stronę, uda się też go zrealizować. Więc jeżeli waszym wspólnym celem jest może właśnie gdzieś pojechać, jak najbardziej. Jeżeli waszym wspólnym celem jest wybranie tego, jak będzie pokój, który remontujecie, miał wyglądać, jakichś wszystkich tam mebli i tak dalej, urządzacie to swoje gniazdko i tak, itd., itp., to faktycznie uda się to osiągnąć i to uda się osiągnąć sprawnie jako parze. To nie jest tak, że tylko załóżmy żona albo mąż odwali całą robotę, tak? A my tylko, o fajnie, przyjdziemy sobie na gotowe. Nie, tu będziemy razem to robić jako zgrana drużyna i faktycznie to no, uda się ogarnąć. Bardzo pozytywna kwestia. Moi drodzy, jeżeli jesteście singlami. Jeżeli jesteście singlami i staracie się tutaj kogoś poznać, całkiem możliwe właśnie, że taka osoba będzie w waszym otoczeniu, będzie to ktoś, kto mógł być nawet przez was znany, tak? To mogła być osoba, może być osoba, którą wy już znacie, którą już mieliście wcześniej jakieś kontakty, ale może niekoniecznie, wiecie, jakieś tam od razu romantyczne. I tu w tym wypadku taka osoba jest w waszym otoczeniu, czy ona jest wywołana przez was, co przez to rozumiem, znaczy się, czy wy, wiecie, korzystając tam z tych różnych aplikacji i tak dalej, chodząc na jakieś randki, tą osobę no, przetniecie jej drogę, przetniecie swoje własne drogi, czy też ta osoba się pojawi tak niejako sama z siebie w waszym otoczeniu. To już tutaj karty bezpośrednio o tym nie mówią, ale wydaje się, że tutaj faktycznie może coś fajnego pojawić się między wami, tak? Coś naprawdę, naprawdę fajnego. Ta dziesiątka pucharów to taki zwiastun ewentualnych nowych znajomości, które są naprawdę super, tak? Tam one naprawdę dobrze rokują nie tylko pod względem dogadywania się, ale i tych uczuć, pociągu i tak dalej, i tak dalej. Ja tu mówiłem, że to jest ktoś, kogo możecie znać, owszem, ale też ta trójka buław, ona może być trochę mylna, a przynajmniej wprowadzać troszkę takiego zamieszania, bo to nie tylko oznacza osobę, którą znamy, ale osobę, która była bardzo blisko nas przez długi czas, tak? A niekoniecznie jej znamy, ale pójdziemy sobie na przykład na tą randkę i się dowiecie, że przez 15 lat byliście praktycznie sąsiadami, nie? A teraz, ale nigdy na siebie nie wpadliście, nigdy się nie skojarzyliście, a teraz akurat poszliście razem sobie na randkę. No, czasami tak się zdarza, bo studiowaliście to samo i wiecie, no w sensie, że jest to osoba, która będzie miała jakieś zazębienie z wami, z waszą przeszłością. Dobrze, kochani, zobaczmy, jaki będzie ten ważny znak dla nas, ten taki tutaj naprawdę istotny. Mamy, co ja gadam, wagę. Wagi, mamy barana, ok. Czyli jeżeli mamy kogoś spod ascendentu znaku słonecznego czy księżycowego barana, uważajmy na tą osobę, ale nie tylko w tym sensie, że uważajmy, bo może nam zrobić coś złego. Okej, tak, tutaj <laughs> jest też taka możliwość, po prostu baran, tak, będzie, osoby spod znaku barana będą miały na nas większy wpływ, więc jeżeli dzwoni ktoś do nas, kto wiemy, że jest spod znaku barana, to może akurat to będzie ktoś, kto powie nam o tej sytuacji. Może ten Ta osoba, która się pojawia tu w naszym życiu znowu wagi, też może być spod znaku barana. Czyli no po prostu jeżeli gdzieś tam słyszycie baran, to tak o, okej, nie, popatrzę lepiej, uważnie, bo może z tego wyniknąć coś bardziej konkretnego, coś bardziej znaczącego niż tylko właśnie tam rozmowa o codzienności i pitu pitu jakieś tam bez większego znaczenia. Wagi. Jaka jest ewentualna nasza przeszkoda? Mamy kartę sądu, dwójka denarów, jeżeli chodzi o dobrą rzecz, która idzie w waszą stronę, i siódemkę pucharów, która mówi o radzie kart. Okej, dobra. Moi drodzy, zobaczmy. Jest jedno wydarzenie, które niekoniecznie będzie jakoś fajne i niekoniecznie będziecie chcieli brać w nim udział. O tym już troszkę mówiliśmy. Więc tak naprawdę wydaje się, że tylko jest jedna jakaś sytuacja, którą trzeba będzie może troszkę zacisnąć zęby i sobie, wiecie, no dać z tym radę i po tym jak już zaciśniemy te zęby i damy z tym sobie radę, to już potem będzie z górki, potem będzie fajne, więc fajnie. Więc lepiej, żeby pewnie ta sytuacja miała może na początku czerwca miejsce, żeby potem więcej się cieszyć z tego czerwca, ale no poza tym jednym wydarzeniem tutaj karty nie przedstawiają niczego bardziej znaczącego, niczego bardziej niepokojącego. Wręcz przeciwnie. I teraz tak, mamy tu i dwójkę denarów jako dobrą rzecz i radę siódemkę pucharów. To wskazuje na to, że będzie dużo rzeczy faktycznie się działo w tym czerwcu. I okej, może w pewnym momencie trzeba będzie sobie troszkę odpocząć czy coś takiego, ale karty radzą, ażebyście nie rezygnowali z wydarzeń, tak? Żeby z tych wszystkich rzeczy, które możecie robić, byli raczej na tak niż na nie. Czyli no faktycznie no, działajcie, tak? Bądźcie aktywni. No, będą super rzeczy działy się tutaj w kwestii pracy, więc to może się też tyczyć takich rzeczy nie tylko rozrywkowych przecież, ale też tu będą się pojawiały kwestie, które mogą być bardzo, bardzo fajne. I karty mówią o tym, że wyjdziecie na tym lepiej, jak weźmiecie w tych rzeczach udział, niż jak sobie będziecie je odpuszczali. Ok, jeżeli faktycznie, tak jak mówiłem, czujecie jakąś nieprzemożną niechęć jakiegoś jednego wieczoru, to można sobie pewne rzeczy odpuścić. To nie jest tak, że stracicie coś nadzwyczajnego w tym wypadku, ale ogólnie, żeby była tendencja taka, żeby rzeczy robić, niż sobie odpuszczać, bo najwyraźniej z tego będą wychodziły fajne fajne rzeczy, nawet jeżeli faktycznie to jest ta kwestia, która może to być ta, która nie jest specjalnie dla Was przyjemna, tak? Więc czasami, wiecie, idziemy gdzieś, robimy coś, czego niespecjalnie lubimy, ale przez to na przykład punktujemy u naszego partnera, partnerki, który docenia to, że wie, że niespecjalnie tam z teściową się dogadujemy, ale że byliśmy mili, byliśmy na miejscu i no, mamy przez to, wiecie, <laughs> trochę tych punktów nabitych, nie? Wagi. Rozkład dla Was na czerwiec. Dziękuję Wam za Wasz czas. Życzę Wam tych wszystkich najlepszych rzeczy na ten czerwiec wagi. Sobie też przy okazji i mam wielką, wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!